Krzysztof Jankowski, zapraszam na kolejny weekend z Jankesem. Tym razem będzie muzycznie i sportowo. Muzycznie za sprawą imprezy Puma Green Yellow Night, na której zagra rewelacyjny D J e, B B C Radio jeden Pete Tong, a sportowo za sprawą tego, co się dzieje w naszym kraju podczas e, Euro dwa tysiące dwanaście. Zapraszam.
Biało-czerwoni, Polska! Biało-czerwoni!
Woo! Z biało-czerwonych warszawskich ulic teleportowaliśmy się do klubu tysiąc pięćset metrów kwadratowych na imprezę Puma Green Yellow Night. Tutaj, dzisiaj właśnie w tym miejscu zagra rewelacyjny D J Pete Tong. W ramach rozgrzewki przed spotkaniem z tą fantastyczną postacią odbywa się turniej piłkarzyków. Oto jeden ze stadionów Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Oczywiście rozchodzi się o piłkarzyki. Kolejny, kolejny mecz. Kto teraz gra tutaj, panowie?
Holandia. Holandia, Irlandia.
Jaki wynik?
E, dwa zero dla Irlandii.
Dobrze. A, a ty jesteś z Irlandii czy z Holandii? Jezus Maria, przepraszam! Przeszkodziłem! Przeszkodziłem? Przesz... Nie, przeszkodziłem.
Tak.
Przepraszam bardzo, całuję stopy. Mua. Jaki wynik? trzy zero? Nie.
trzy zero, trzy zero, trzy zero, ale piłka jest w grze i...
trzy zero. Już? To jeszcze nie, nie jeszcze piłka, piłka stopy. Jak emocje, panowie? Jak emocje?
You will never beat the Irish.
<laughs> Dobra, a jak po tej stronie?
Bardzo dobrze.
Wygracie?
Oczywiście.
Dobra, grają dalej. Zobaczcie. Przenosimy się do Warszawy, jesteśmy na Stadionie Narodowym. Trwa e, rozgrzewka. E, jakich drużyn? Czyich drużyn? Kogo?
Polska, Chorwacja.
Polska, Chorwacja. Wy jesteście z Polski?
Polska, Polska, jak najbardziej Polska, proszę.
No dobrze, wszystko pięknie, ładnie, no. Kto wygra ten mecz?
Chorwacja.
Polska wygra. To już, to już gracie, czy jeszcze jest rozgrzewka?
To co, zaczynamy?
A, zaczynają. No dobra.
W swojej bramce, to musicie ją wyjąć.
Dobra. Piłka w grze. Gramy!
Jest z nami sędzia turnieju Euro Piłkarzyki Puma dwa tysiące dwanaście. To jest Jarek. Jarek, kogo mamy w półfinale i kogo mamy w finale?
W półfinałach mamy e, Chorwację i Holandię. Grają w tym momencie o trzecie miejsce. Natomiast w finale na, stoje, na stole w Kijowie, czyli na, tak jak boisku Euro dwa tysiące dwanaście, gra Polska i Irlandia.
Wow.
Trzymamy duże kciuki za Polskę. Miejmy nadzieję, że to będzie dobra prognoza na dzisiejszy mecz.
Za chwilę wszystko się e, wyjaśni, e, kto zdobędzie tytuł najlepszego w tym turnieju. Jak, jak obstawiasz?
No ja liczę na Polskę.
A ja e, zupełnie tak samo. No. Panie i panowie, ogłoszenie wyników jeszcze raz. Kto wygrał mecz? Kto wygrał mecz finał? Kto wygrał finał?
Irish, Irish!
Irlandia wygrywa niestety, mówię niestety, przepraszam panowie, niestety w Kijowie z Polską. Tak, w Kijowie, dobrze powiedziałem. Polska przegrała w finale, ale...
To po prostu błąd taktyczny był, naprawdę. Przez chwilę tylko.
Walczyliśmy, no walczyliśmy.
Ale drugie miejsce też dobre, no powiedzmy, no. Łobuzy wyjedne, a tak, tak bardzo trzymałem kciuki, no.
Cieszyć się trzeba!
Ale że tak powiemy, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Byliście naprawdę rewelacyjni, piąteczka.
Ale dobrze byliście, dobrze byliście.
Dobrze byli, co?
Dobrze byliście.
Ale, ale Irish, Irish, Irlandia,
Naprawdę byli dobrzy.
W sparingu przed mistrzostwami przegraliśmy z nimi.
zwy... A w finale?
W finale obawialiśmy się o wynik w trakcie, ale na koniec jednak wygrali lepsi.
Gratuluję, panowie, najlepsi. Oto zwycięzcy turnieju Euro Piłkarzyki Puma dwa tysiące dwanaście. Irlandia, brawo dla nich. Czas na oficjalne ogłoszenie zwycięzców dzisiejszego turnieju Piłkarzyki. Wszyscy szaleją. Zresztą zobaczcie sami. Oto zwycięzcy tego turnieju Irlandia e, number one. Panowie, e, jak, jak się czujecie? Jeszcze raz pytam.
No, obawialiśmy się o wynik, ale udało się koniec końców.
Polska super zagrała, ale Dublin tym razem wygrał.
Wszystkiego, gratuluję panowie, wszystkiego dobrego. I tak wiadomo, że Polska jest najlepsza, a wy już idźcie. No, no. Na chwilę pojawia się jeszcze tutaj koło mnie sędzia dzisiejszych zawodów. Jak oceniamy sam turniej? Wysoki poziom?
Bardzo wysoki poziom zawodników i przede wszystkim wspaniałe zaangażowanie. Nie było kontuzji, to bardzo dobrze świadczy o ich przygotowaniu fizycznym. No i Całość się rozegrała w bardzo przyjemnej, miłej, wesołej, sportowej atmosferze, za co trzeba bardzo podziękować. Również sponsorowi Pumie, która to ufundowała nagrody aż dla ośmiu pierwszych czołowych drużyn.
Do zobaczenia na kolejnym turnieju, prawda?
Do zobaczenia oczywiście.
Wtedy już na pewno Polska wygra.
No, miejmy nadzieję.
Na pewno wygra. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Ladies and gentlemen, ze mną fantastyczny człowiek, który przybył do naszego kraju na imprezę Puma Green Yellow Night, Pete Tong! Yeah! Woo! Hey, hello Pete, how are you?
Yeah, good, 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 good.
Yes, okay. Okay, okay. Uh, Pete, you have been uh, on the E D M scene for a long time now. Have you reached a point uh, where you are uh, able to make a living from your job?
I hope so, yes. <laughs> Quite a while ago, yeah, I am, yeah.
Yes?
Yeah, no, this is my job. That's what I do. It, it feeds me, yes.
It's very good, yeah? Oh.
<laughs>
Okay, next question. Uh, Essential Mix at B B C Radio one is one of the most respect, uh, respected radio shows in the world. Uh, you have uh, celebrated fifth hundredth uh, edition of Essential Mix. Have you got some of uh, your favorite moments uh, of uh, the show uh, that you get back to?
um, yeah, I mean, there's so, there's so many, um, so many incredible shows. It would be unfair, really, to start um, naming too many. I don't, I don't know. I always had a soft spot for uh, the, the, the David Holmes mix. Did a very special mix back in the day. Arme, I remember, blew me away. And uh, some of the live events as well, where we broadcast from the Berlin Love Parade and the English Love Parade. So, and the, and the Millennium nineteen ninety-nine.
Uh, last question, uh, are you a football fan?
Me. Yep.
Yes.
Arsenal fan, and our goalkeeper got sent. He plays for Poland. He got sent off. So it was a bit of a tragedy.
Uh, who, uh, who will, who, who will win Euro two thousand twelve?
Szczesny. We embarrassed. Um, the Germans.
No, <laughs> Poland. No, uh, no England?
Not England, no. No. Italy, Italy or Poland, I think.
Germans. Okay.
No, Italy or Germany.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, Pete Tong. Woo! Oto danie główne imprezy Puma Green Yellow Night. Fantastyczny D J B B C Radio one, Pete Tong, który unosi te wszystkie osoby lekko nad ziemią. One naprawdę wirują, no i powiedzmy mają się naprawdę dobrze. Zobaczcie, jak on to robi. A robi to naprawdę fantastycznie. No i co? No i w tym momencie również mówię to wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym weekendzie z Jankesem. Yo!